Spóźnia się ten Nowak. Znaczy mój nowy partner.
Nowak już jest. Minęliście się przed moim gabinetem.
Niemożliwe, tylko jakąś laskę minąłem i patrzyła na mnie, jakbym jej kota przejechał.
To właśnie jest Nowak.
Nie, laska mi na Nowaka nie wygląda.
Natalia Nowak, lat 32. Świetne referencje z komisariatu w Pionkach.
Z Pionek? Gdzie to w ogóle jest? Tu jest Warszawa.
Konkretnie spod Pionek. Starsza aspirant Natalia Nowak, dzień dobry.
Robert Barcz. Nie miałem wcale na myśli.
Jasne.
No dobrze, skoro już wymieniliśmy te kurtuazyjne powitania, to może przejdziemy do konkretów. Aldona Jasińska, lat 32, wczoraj zgłosiła porwanie męża.
Ach, znowu porwanie męża? Niech zgadnę, z Wilanowa?
Dokładnie willa na Zawadach, granica Wilanowa.
Pewnie kolejny fałszywy alarm. Facet wyszedł się zabawić na miasto, utknął w jakimś Coco Mambo Jumbo czy innym klubie ze striptizem. No i żona sobie oczy wypłakuje.
Nie tym razem. Włącz to.
Mamy twojego męża. Sprawdzisz dzisiaj maila w samo południe i dostaniesz dalsze instrukcje.